Saluten siemano przy czwartku rano, mordeczko. Dzisiaj jedziemy tak. Kurczaczek. Do tego zieleninka i tortilka. Z wczoraj mi się ostał, o, kurczaczek, tyle go zostało. No i postanowiłem zrobić tortilkę. Teraz, mordziu, jedziemy tak. Teraz, mordziu, jedziemy tak. O! Jedziemy, o. W ten sposób. Dobra, mordeczko, teraz jedziemy o tak. Zobacz, co się dzieje. O, tutaj. Kurczaczek i boczuś. Teraz, mordziu, jedziemy, o, z keczupikiem. I na to bierzemy co? Sereczek. I zawijamy teraz tą tortilkę. Jedziemy do pieca. No i dobra, mordka, mamy to.